Chciałbym Państwa bardzo gorąco powitać na naszej konwencji wyborczej. E, nazywam się Jan Jarusiewicz.
Witam, nazywam się Karolina Bachleda-Księżarz.
E, jest nam niezmiernie miło Państwa tutaj gościć i powitać. E, no, tak licz, licznie Państwo przyszliście, że to już dla nas ogromny komplement i za to jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy. I cóż, zanim opowiem tak naprawdę o naszym komitecie, chciałbym poinformować Państwa, że jeżeli chodzi o pytania, przygotowaliśmy specjalny formularz, który jest dostępny tutaj na stole z Państwa prawej strony i tam można spokojnie zostawić swój adres mailowy, pytanie i osobiście wtedy odpiszemy i odpowiemy na to pytanie tak, jak tylko będziemy umieli najlepiej. Dobrze, jeżeli chodzi o Nowe Zakopane. Nowe Zakopane powstało z idei fanpage'u na portalu społecznościowym Facebook Ratujmy Zakopane Zagoni. Do dzisiaj ten fanpage zebrał ponad pięć tysięcy polubień. Jest to ogromna tak naprawdę liczba w, w tak małym mieście jak, jak Zakopane. I z tego fanpage'u zrodził się jakby kolejny, który się już nazwał Made in Zakopane, który w pewien sposób zebrał osoby z pewnych, z pewnych ugrupowań, dzięki któremu można było tak naprawdę dalej, dalej działać. Jednym z projektów Made in Zakopane było powołanie Parku Kulturowego Krupówki, dzięki czemu udało nam się zebrać trzy i pół tysiąca podpisów, no, które niestety gdzieś zaginęły w, w odmętach naszej biurokracji i niestety po prostu projekt do tej pory upadł, więc, więc niestety tak to wyglądało. Ale jeżeli chodzi o Made in Zakopane i, i Nowe Zakopane, jest to efekt współpracy sześciu organizacji. Zakopiańskie Perspektywy, Tatrzańska Izba Gospodarcza, Miasto Moje a w nim, Towarzystwo Opieki nad Zabytkami, Oddział Zakopane oraz Towarzystwo Miłośników Teatru imienia Heleny Modrzejewskiej. E, więc w taki oto sposób powstał właśnie Komitet Wyborczy Wyborców Nowe Zakopane.
Teraz poproszę o przedstawienie programu e, Łukasza Filipowicza.
Mogę? Mam dosyć donośny głos, ale nie aż tak. Dobry wieczór Państwu. E, Witam serdecznie jeszcze ponownie na konwencji naszej wyborczej. Nie będziemy się tu jakoś bardzo rozwodzić nad programem. Nasz program jest dosyć kompleksowy.
Chciałem przedstawić kilka podstawowych punktów, podstawowych zagadnień, którymi będziemy na pewno się zajmować. Na pewno chciałem powiedzieć kilka słów o przestrzeni publicznej, o wizerunku miasta, o komunikacji, o przedsiębiorczości, o sporcie, turystyce, rekreacji i o społeczności lokalnej. Takie najważniejsze rzeczy, które są w naszym programie. <clears throat> Jeśli chodzi o przestrzeń publiczną, najważniejszym dla nas jest, o co będziemy walczyć, jest reaktywacja Wydziału Architektury, uporządkowanie przestrzeni publicznej oraz konsultacje planów przestrzennych. Bardzo ważnym jest również stworzenie jednolitego systemu identyfikacji wizualnej w Zakopanem. Jeśli chodzi o wizerunek miasta, chcielibyśmy wdrożyć strategię promocji marki Zakopane, przygotować kompleksowe portfolio produktów turystycznych, wdrożyć i realizować skutecznie strategię Public i Media Relations oraz opracować plan zarządzania, komunikacji i promocji dla produktów turystycznych miasta. Jeśli chodzi o komunikację, będziemy starać się wprowadzić system komunikacji podtatrzańskiej, próbować zreorganizować działanie transportu miejskiego z naciskiem na transport ekologiczny oraz chcemy stworzyć system parkingów w mieście. Jeśli chodzi o przedsiębiorczość, chcemy się skupić na czymś, co nazwaliśmy inkubatorem przedsiębiorczości, stworzyć program aktywizacji zawodowej osób starszych. Chcemy zacząć współpracę z organizacjami zrzeszającymi przedsiębiorców oraz widzimy dużą szansę w partnerstwie prywatno-publicznym na szybszy rozwój gospodarczy naszego miasta. Jeśli chodzi o sport, turystykę i rekreację, na pewno chcemy stworzyć sieć ścieżek rowerowych oraz infrastruktury dla rowerów, wypożyczalnie roweru miejskiego, stojaki rowerowe, wesprzeć budowę, budowę sezonową tak naprawdę, budowę biegu, biegowych tras narciarskich oraz główny problem wspieranie budowy zjazdowych tras narciarskich w rejonie Gubałówki, na czym chcemy się bardzo skupić. Jeśli chodzi o społeczność lokalną, na pewno chcielibyśmy stworzyć system monitorowania decyzji o wydatkowaniu środków publicznych, upublicznić wszystkie możliwe informacje w internecie i lokalnych mediach, stworzyć organ, który będzie badał opinię mieszkańców na temat pracy samorządu i uwzględniał wyniki do, do weryfikacji decyzji, stworzyć internetowy system wyrażania opinii, składania wniosków i głosowania w sprawach ważnych dla miasta, w sprawach publicznych. Teraz y, przedstawimy naszych kandydatów. Karolina, oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Mam przyjemność przedstawić Państwu kandydatów do Rady Miasta Komitetu Wyborczego Nowe Zakopane. Z okręgu numer dwa przedstawiamy Państwu Pawła Kardasia. Zakop... Zakopiańczyk, młody przedsiębiorca, absolwent technikum. Jako radny chce zadbać o infrastrukturę sportową i zagospodarowanie miasta Zakopane. Z okręgu numer trzy Paweł Cudzik.
Absolwent Podhalańskiej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Targu oraz A W F u w Krakowie. Prowadzi działalność gospodarczą. Interesuje się regionem, góralszczyzną, polityką i sportem. Z okręgu numer pięć Bartłomiej Bryjak. Góral, zakopiańczyk, przedsiębiorca z wykształceniem wyższym zdobytym na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie oraz University College of Birmingham w Anglii. Mówi biegle po angielsku, hiszpańsku i niemiecku, o czym świadczą liczne certyfikaty. Interesuje się ekonomią, geopolityką, psychologią i marketingiem, a jego pasją są podróże i wędrówki po górach. Z okręgu numer osiem Maria Grażyna Sylżystie. Zakopianka z urodzenia i zamiłowania, prezes Towarzystwa Miłośników Teatru imienia Heleny Modrzejewskiej w Zakopanem. Współza-, y, współtwórczyni sekcji Scena A dwa imienia Jurka Tawłowicza. Rencistka, wieloletnia współpracowniczka i dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Zakopanem. Działaczka społeczna w sferze kultury. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt dwa była członkiem Komisji Kultury przy Urzędzie Miasta Zakopane. Były członek zarządu Klubu Sportowego S N P T T Zakopane, organizator i współorganizator wielu imprez kultura-, kulturalnych. Z okręgu numer czternaście Tomasz Guziak. Urodzony w Zakopanem, z zawodu kuśnierz, przedsiębiorca, współzałożyciel Stowarzyszenia Zakopiańs-, Stowarzyszenia Zakopiańskie Perspektywy. Człowiek energiczny, który doświadczenie i sukces na gruncie prywatnym chce wykorzystać dla dobra miasta i jego mieszkańców. Doskonale rozumie, że postrzeganie Zakopanego przez turystów przekłada się bezpośrednio na poziom i komfort życia jego mieszkańców. Jego prioryteta-, jego priorytetami są zadbanie o przestrzeń publiczną, yy, <laughs> o przestrzeń publiczną, niepowtarzalny klimat miasta, reaktywacja legendarnych tras narciarskich, profesjonalna promocja miasta oraz otoczenie, yy, oraz coroczne konsultacje, konsultacyjne spotkania z wyborcami. Z okręgu numer siedemnaście Jan Jarosiewicz. Nasz Jan Jarosiewicz urodził się w Zakopanem. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Europejskiej imienia księdza Józefa Tischnera w Krakowie o kierunku socjologia ze specjalizacją P R oraz Jeszcze jest więcej. <laughs> Oraz międzynarod...
Jeszcze trzy strony.
Jeszcze tak. Oraz międzynarodowych ze specjalizacją P R międzynarodowych. Ukończył studia podyplomowe marketing w sieci. Zawodowo zajmuje się wyżej wspomnianym marketingiem, reklamą i P R. Prowadzi własną działalność gospodarczą. Będąc radnym, chce łączyć swoje umiejętności i wykształcenie, aby dbać o wizerunek miasta oraz dążyć do realizacji przedsięwzięć marketingowych, a także promocyjnych, dzięki którym Zakopane stanie się marką wyrazistą, pozytywną i prestiżową. Z okręgu numer osiemnaście Ewelina Zwijacz-Kozica. Urodzona w Zakopanem, mama dziesięcioletniej Oli, swoje życie zawodowe związała z górami i Zakopanem. Jest przewodniczką tatrzańską, instruktorką narciarstwa oraz wspinania. Jej ogromnym sukcesem było znalezienie się w szeregach grupy T O P R, gdyż jest to miejsce dla ludzi o niebywałej determinacji, odwadze i umiejętnościach. W swoim życiu pokonała wiele tatrzańskich dróg wspinaczkowych oraz ma za, ma za sobą setki kilometrów tras narciarskich, które przejechała, będąc członkiem kadry narodowej w narciarstwie wysokogórskim. Okręg numer dwadzieścia, pan Tomasz Gut. Zakopiańczyk, góral, ojciec dwójki wspaniałych dzieci. Menadżer kultury w Teatru Stanisława Ignacego Witkiewicza w Zakopanem. Członek Europejskiej Organizacji Oracle Culture Network w Brukseli. Posiada dużą wiedzę teoretyczną i praktyczną w zarządzaniu projektami na poziomie europejskim. Realizuje się również jako przedsiębiorca, prowadząc pub przy Krupówkach. Okręg dwudziesty pierwszy. Michał Stok. Michał jest góralem, absolwentem technikum, od najmłodszych lat jest zaangażowany we własną działalność gospodarczą. Instruktor narciarstwa, miłośnik gór, jako radny zajmie się propagowaniem przedsiębiorczości i sportu wśród młodzieży. Okręg numer siedem, Łukasz Filipowicz. Łukasz Filipowicz jest tak, jest także naszym, naszym kandydatem na burmistrza miasta Zakopanego.
Ja już mnie widać tu bardzo. Nie ciężko zauważyć.
Zakopane.
O Łukaszu by dużo opowiadać, ale też streszczę troszeczkę. Zakopiańczyk, absolwent Wydziału Zarządzania Szwajcarskiej Szkoły Swiss Hotel Management School oraz brytyjskiego University of Derby na kierunku Hospitality and Events Management. Odbył kurs zarządzania w amerykańskim instytucie A H and L A. Zdobywał doświadczenia, pracując i szkoląc się między innymi w Szwajcarii, Czechach i Polsce. Po latach zagranicznego doświadczenia powrócił do Zakopanego, obecnie przedsiębiorca sektora małych i średnich przedsiębiorstw, menadżer restauracji La Playa w Zakopanem oraz wspólnik, yy, wspólnik spółki Innowacyjne Zakopane. Inicjator akcji Ratujmy Zakopane z agonii oraz projekt Made, projektu Made in Zakopane. Interesuje się psychologią, ekonomią i podróżami. Proszę o brawa dla Łukasza. Ponieważ organizacja Made in Zakopane, y, no, Made in Zakopane i Nowe Zakopane również, nasz komitet, y, owocnie współpracuje z Tatrzańską Izbą Gospodarczą, pragnę również przedstawić kandydatów do Rady Powiatu. Y, są nimi Anna Mar- Marta Gąsiorowska, Zakopianka, magister rehabilitacji, prowadzi własną działalność gospodarczą, członek, założyciel i wiceprezes Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. Czesław Ślimak. Pan Czesław Ślimak jest absolwentem Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, ratownikiem T O P R, a od roku dwa tysiące drugiego jest także wiceprezesem tej organizacji. Jest obecnym prezesem Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej Geotermia Podhalańska S A oraz także wiceprezesem Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. Oraz wspieramy także trzeciego kandydata do Rady Powiatu, Agatę Wojtowicz. Pani Agata jest absolwentką Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, jest prywatnym przedsiębiorcą, jest obecnym prezesem Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. Teraz przejdźmy do pana, naszego kandydata.
Ja jeszcze chciałem, chciałem parę...
<laughs> Naszego kandydata, tak, zapraszam.
Słychać mnie? Słychać mnie. Chciałem jeszcze parę słów. Poznaliście Państwo nasz program pokrótce, naszych kandydatów. Ja chciałem jeszcze parę słów od siebie. Chciałbym zaznaczyć, dementując większość plotek, że jesteśmy absolutnie bezpartyjni i niezwiązani z żadnym układem politycznym. Mieliśmy wiele propozycji do odrzucenia i nie, różnych ugrupowań. W pewnym momencie sugerowano nam nawet, żeby zrezygnować z naszej kandydatury, nie wystawia, żeby nie wystawiać naszych kandydatów.
Mówię to Państwu po to, aby podkreślić, że jesteśmy absolutnie bezpartyjni, jesteśmy absolutnie autonomicznym ugrupowaniem. Nie chcemy być łączeni z innymi. Oni robią swoją, swoją pracę, my robimy coś zupełnie nowego, coś zupełnie innego. Mówię to też, abyście mieli świadomość, że jako absolutnie neutralna grupa jesteśmy narażeni na ciągłe ataki i gierki naszych politycznych oponentów, ale wielu próbuje się podszywać pod nasze idee i gdzieś tam nas nawet trochę zastraszać. My nie damy się zastraszać, my będziemy przejść dalej do przodu i walczyć o to, o co chcemy walczyć, czyli o lepsze Zakopane. Jesteśmy grupą, z różnych, grupą ludzi z różnych środowisk. Naszą unikatową cechą jest to, że podjęliśmy dialog i wspólnie chcemy wszyscy rozwiązywać problemy Zakopiańczyków. Jak dobrze wiecie, Zakopane boryka się z wieloma problemami. Każdy z nas na co dzień niemalże słyszy te niepochlebne opinie turystów i mieszkańców. Sami próbowaliśmy wiele zmienić. Niestety samorząd jest głuchy na nasze postulaty, petycje i prośby. Nie jesteśmy jednak tutaj po to, nie zebraliśmy się po to, aby znowu narzekać i wytykać listę błędów obecnej władzy. Jako komitet wyborczy jesteśmy tu po to, aby wprowadzić wreszcie skuteczne zmiany w, w pracy samorządu. Zmiany, które będą wpływać na rozwój nowoczesnego miasta przy jednoczesnym dbaniu o tym, co takie ważne w Zakopanem, czyli naszą unikatową kulturę i tradycję. Chcemy zająć się szeroko pojętą promocją miasta, dbać o zachowanie statusu zimowej stolicy Polski. Nie możemy dopuścić do dalszej degeneracji narciarstwa w Zakopanem, nie tylko tego zjazdowego. Nasz program zakłada również rozwijanie narciarstwa każdego typu. Zakopane zawsze słynęło i słynie z narciarstwa i o nie musimy dbać. Nie myślcie również, że zapomnieliśmy o, let, o letnich aktywnościach. Oprócz sportów zimowych chcemy postawić nacisk na rozwój wszystkich sportów letnich. Przecież niewielkim kosztem i naprawdę niewielkimi chęciami można stworzyć infrastrukturę, która umożliwia spędzanie tego czasu wolnego w lecie, na świeżym powietrzu. Nie wiem, crossfit, trasy nartorolkowe, downhillowe, to wszystko można stworzyć w zasadzie już. Nie możemy również zapominać, że tu pod Tatrami mamy coś unikatowego na skalę kraju. Coś, czego, o czym wiele miejscowości może tak naprawdę pomarzyć. Mamy najbardziej rozpoznawalną markę wśród produktów turystycznych w Polsce i bardzo rozpoznawalną również na świecie. Markę Zakopane, o którą wszyscy musimy w końcu zacząć dbać i odpowiednio ją promować. Czas zacząć promować wszystkie produkty turystyczne naszego regionu. Czas podnieść markę Zakopane na nogi. Zakopane to nie tylko góry i narciarstwo, to głównie kultura i tradycja. Uważam, że najwyższy czas stworzyć centrum kulturowe, zacząć pro, promować nasze tradycje, muzykę, rękodzieło i lokalny artyzm w każdym znaczeniu tego słowa.
Zobaczmy, co się dzieje. Ościenne miejscowości rozwijają się w zawrotnym tempie. Zakopane niestety zaczęło odstawać od tego peletonu. Najpiękniejszym jest to, że rozwiązanie jest bardzo proste. Wystarczy, że wybierzemy, nie musimy wy- wyważać otwartych drzwi. Wybierzemy się do naszych sąsiadów, czy tutaj tych najbliższych, czy tych po drugiej stronie Tatr. Wystarczy, że popatrzymy, jak oni to robią i zaczniemy to wprowadzać również u siebie, bo to wszystko działa i funkcjonuje, więc u nas też może to działać. Chcę to obserwować, nawiązać dialog i wspólnie budować markę całego regionu, a nie tylko samego Zakopanego. Kolejnym aspektem jest, że najwyższy czas, aby mieszkańcy mieli wpływ na rozwój miasta. Troszkę tak działamy w, jakby w różnych dziedzinach. Urząd Miasta swoje, mieszkańcy swoje. Jestem za tym, aby stworzyć Radę Dzielnicy, ulicy, osiedla. Niech każdy mieszkaniec Zakopanego ma wkład w to, co się dzieje w mieście. W końcu to jest wasze, nasze miasto, a nie miasto urzędników. Chcę, abyśmy zadbali o wszystkich mieszkańców, aby dzięki wsparciu przedsiębiorczości utrzymać tutaj ludzi młodych, którzy tak stąd migrują, bo nie widzą perspektyw. Chcę, mamy ogromny potencjał, musimy go wykorzystać i zatrzymać tutaj młodych ludzi, którzy umożliwić im, stworzyć im warunki do pracy, rozwoju, do życia tutaj. Jeśli chodzi o seniorów, ludzi bardziej doświadczonych, czas zadbać również o nich. Wysokiej klasy specjaliści często są emerytowani, siedzą w domu, nie mają co zrobić z wolnym czasem. Możemy wykorzystać ten potencjał, dać im możliwość samorealizacji. Możemy stworzyć y, Miejską Radę Seniorów, Spółdzielnię Czasu Wolnego dla wszystkich. Chcę zadbać o mieszkańców, aby mieszkańcy czuli się w Urzędzie Miasta jak u siebie. Najwyższy czas uprościć trochę te skomplikowane procedury. Najwyższy czas, abyśmy zrozumieli to przede wszystkim, że burmistrz i Rada Miasta to nasi pracownicy, których zatrudniamy my, mieszkańcy. I mieszkańcy jako dobry pracodawca muszą zacząć od tych swoich pracowników wymagać. Przychodzić do urzędu i być obsłużonym jak należy. To urzędnicy są do waszej dyspozycji, a nie na odwrót, więc nie zapominajmy o tym. Ważnym aspektem jest to, aby praca urzędu była jak najbardziej transparentna i jasna dla wszystkich. Chcę upublicznić maksymalną ilość informacji. Niech ludzie wiedzą, co dzieje się w urzędzie. Chcę, aby każdy z urzędników miał bezpośredni kontakt z mieszkańcami przez tak łatwo teraz dostępne media. Najwyższy czas, aby każdy radny, burmistrz i wszystkie osoby pełniące funkcje publiczne otwarcie relacjonowały efekty swojej pracy w internecie. Aby każdy mieszkaniec miał łatwy wgląd w pracę naszą i naszych poprzedników. Priorytetową sprawą dla Zakopanego są również fundusze europejskie. Najwyższy czas, abyśmy zaczęli korzystać z nich w pełni. To już ostatnie fundusze europejskie do wykorzystania i miasto Zakopane koniecznie musi po nie sięgnąć. Jest wiele problemów do rozwiązania, można by tutaj godzinami tworzyć rozwiązania i o wszystkim z tego miejsca mówić.
Ale nie tędy droga. Chciałbym, abyście sobie wszyscy przypomnieli, jak Zakopane funkcjonowało kiedyś. Pamiętacie wszyscy to tętniące życie miasto, miasto, do którego każdy chciał wracać. Miasto dysponujące najpiękniejszymi stokami narciars- narciarskimi w kraju i w sumie w Europie. Wspaniałymi zimowymi, letnimi atrakcjami dla każdego. Zawsze się coś działo. Uważam, że mamy potencjał, musimy wykorzystać i powrócić do tego, żeby, żeby znów się coś w Zakopanem działo. Uważam, że musimy przerwać tą, tą genera- degenerację, tworzyć coś nowego, a nie odtwarzać na okrągło tą samą płytę. Najwyższy czas zacząć dbać o miasto i mieszkańców. Te wybory to ostatni dzwonek dla Zakopanego, bo nie mamy czasu na kolejne lata stagnacji. Głęboko wierzę w to, że te wybory wiele zmienią. Oddajcie, otwórzcie oczy i oddajcie swój, swój głos na nowych ludzi, na nowe perspektywy. Oddajcie swój głos na nowe Zakopane.
Więc proszę Państwa, budzimy Zakopane. Ja pragnę przypomnieć o możliwości zadawania pytań zarówno do naszego kandydata na burmistrza, jak i kandydatów do Rady Miasta, jak i powiatu. Są tam na stoliku karteczki przygotowane. Teraz zapraszam do małego poczęstunku w postaci ciastka wyborczego. Dziękuję Państwu licznie, <laughs> licznie za, przyby- za liczne przybycie. No i życzę miłego wieczoru.
Bardzo dziękuję.